Dziedziną funkcji nazywamy zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, które mogą być podstawione pod x we wzorze danej funkcji. Oczywiście wiadomo, że nie wolno dzielić przez zero, dlatego z dziedziny liczb rzeczywistych będziemy musieli wykluczyć te liczby, które nam zerują mianownik. Zatem możemy zapisać, że wyrażenie w mianowniku, czyli x minus jeden razy x plus jeden musi być różne od zera. W związku z tym, aby taki iloczyn był różny od zera, to zarówno pierwszy czynnik tego iloczynu, jak i drugi czynnik iloczynu muszą być różne od zera, co zapisujemy w następujący sposób. Pierwszy czynnik, czyli x minus jeden, musi być różny od zera i jednocześnie drugi czynnik, czyli x plus jeden, musi być różny od zera. W związku z tym x musi być różne od jeden i również x musi być różne od minus jeden. Zatem dziedziną naszej funkcji jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych z wykluczeniem tych dwóch liczb, czyli minus jedynki oraz jedynki.